Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Kompost.
Tata świnka przyrządza na obiad zupę warzywną.
Tato, mogę ci pomóc?
Dziękuję, Peppo. Możesz wyrzucić wszystkie resztki warzyw.
Dobrze. <laughs>
Stój, Peppo. Nie wrzucaj tych resztek do zwykłego kosza. Resztki warzyw wrzuca się do brązowego.
O! Banan!
Masz rację, George. Tu się wrzuca skórki po bananach, łupinki cebuli, resztki marchewki i różne inne odpadki z warzyw. Babcia i dziadek będą zadowoleni.
Czy babcia i dziadek zjadają łupiny ziemniaków i inne resztki warzyw?
<laughs> Nie, Peppo.
To jest do ogródka dziadka. Dzięki temu rośliny lepiej rosną.
O!
Zawiozę to wszystko po obiedzie.
Ojejku! <laughs>
Mama świnka, Peppa i George zabierają resztki warzyw dla dziadka i babci.
Jesteśmy!
Haha, hurra! <laughs> Baba Inka, tata Inka! Mamy dla ciebie specjalny prezent, dziadku.
O, resztki warzyw! Fantastycznie, idealne do ogródka.
Czy twój ogródek zjada warzywa?
<laughs> Nie, Peppo. Z tych resztek warzyw powstanie wspaniały kompost.
A co to?
Pokażę ci. Chodź ze mną.
To drewniana skrzynia.
Tak, droga Peppo, ale to bardzo sprytna drewniana skrzynka. Od góry wrzucam do niej resztki warzyw, a na dole po jakimś czasie powstaje pożyteczny, wspaniały, żyzny kompost.
Jak to się dzieje, dziadku? Czy to magiczna skrzynka?
Ho, ho, nie, Peppo. Na to ciężko pracują moi mali przyjaciele.
Gdzie?
W środku. Spójrz.
Okropniaste robale! Oklaniaste obale!
Robaczki zamieniają wszystkie resztki w kompost.
Dziadku, czy możemy poszukać więcej robaczków do kompostowej skrzynki?
To doskonały pomysł.
Chodź, George! Poszukajmy okropniastych robali. <laughs> A, okropniasty robal. Pniasty, pniasty, pniasty. Okropniasty robal, okropniasty robal. Jak się masz? Lubię cię. Okropniasty robal. <laughs>
<laughs> Dobra robota.
Bądź dobrym okropniastym robalem i zamień to wszystko w kompost.
<laughs> A kompostu używa się do...
Ja wiem, ja wiem. Wkłada się ziarenko do ziemi, zakrywa je kompostem, a potem wyrasta z tego drzewo.
Ho, ho, tak, Peppo. A skoro już mówimy o drzewach, lepiej chodźmy pomóc babci śwince zbierać owoce w sadzie.
A co to jest sad?
W sadzie rosną drzewa owocowe. Sad rósł tu już, gdy byłam małą dziewczynką.
<laughs> Witaj, babciu świnko. Baba Inka!
Pomożecie mi zbierać jabłka?
Tak, babciu. Och, jabłuszka rosną za wysoko.
Nie martw się, Peppo. Babcia i dziadek znają sprytny sposób na zbieranie jabłek.
Wszyscy złapcie mocno za pień.
Gdy doliczę do trzech, trzęście drzewem najmocniej jak możecie. Raz,
Raz,
Dwa.
dwa, trzy.
trzy.
<laughs> Jabłkowy deszcz! <laughs>
Ho, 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 ho.
Babciu, czy mogę dostać jabłko?
Oczywiście, Peppo.
Przepyszne!
Jak myślisz, Peppo, co robimy z ogryzkami jabłek?
Lobaki, lobaki!
Zgadza się. Ogryzki od jabłek wrzuca się robaczkom na kompost.
Mądry George.
Okropniaste robaczki też są mądre. <laughs>
Postaciom głosów użyczyli Joanna Domańska, Anna Kędziora, Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Leszek Filipowicz, Zbigniew Kozłowski, Marek Włodarczyk. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC Studio.